Cześć.
Cześć!
Cześć.
Witam Was bardzo serdecznie w odcinku z recenzji niesamowitego urządzenia przyrządu ogrodniczego. Może nie przyrządu, ale atrakcji, którą możesz sobie umieścić w ogrodzie, a mianowicie jest to?
Trampolina.
Tak jest, trampolina.
Trampolina.
Trampolina fajna.
Tu można skakać.
Można skakać, mogą skakać dzieci, mogą skakać dorośli. Wszyscy, którym zdrowie pozwala i mają dobry humor, żeby skakać. I my taki mamy, więc zapraszam do oglądania. Ej, widz!
Suba! Recenzja. Jesteśmy właśnie pod trampoliną. Mateusz, skąd się wzięła yy, nazwa na trampolinę?
Trampolina wzięła się z starożytnej Grecji, gdzie był bóg Trampolinus, odpowiedzialny za skoki wzwyż.
Sus.
I tak nazywała się między innymi właśnie kategoria na Igrzyskach Olimpijskich w antycznej Grecji, czyli skakanie na trampolinie imienia Trampolinusa. To jest trampolina, jest na takiej wysokości i możecie zobaczyć, że też ma wysokie ogrodzenie.
No dużo, dużo. Trzy metry.
No, Tytus jest bardzo wysoki, ma dwa metry prawie, że.
Całkiem wysokie. Tytus, wchodź na trampolinę.
Dobra, to jest mały krok dla człowieka, ale wielki krok dla tego odcinka. Kurwa mać. Dobra, weszliśmy, kurwa. Dobra, tego nie wrzucamy, nie ma szans.
Ale skacze.
Tytus, wyżej skacz! Wyżej!
Muzykę podłożę.
Wiem, że stać się na więcej, kolega. Tytus położy się na trampolinie, aby określić jej szerokość.
Jest wysoko.
To teraz przejdziemy do ekstremalnych skoków w wykonaniu Szymona. Zapraszamy na trampolinę.
Dalej od wszystkich, ale teraz trzeba skoczyć w konkursie. Adam Małysz. No dobrze, wspaniale, wspaniale. Jest! Ustał! Mało Ależ to na moment! Rekordu skoczni. To jest piękny skok! Koniec, knockout! To jest knockout. Fantastycznie! Tak. Fantastycznie! sto dwa metry! sto dwa metry!
Podsumowanie. Jak oceniacie trampolinę?
Yy, dobra, dobra, trampolina.
Skaczę tak sobie.
Powiem szczerze i uczciwie, że podoba mi się skok.
Twarda.
Nigdy tak wysoko nie skakałem w moim życiu. To jest niesamowite. Koledzy, co trampolina robi?
Wysoko wybija.
Wybija wysoko.
Ej, koledzy, mogę też poskakać?
Okej.
Jasne.
Jasne.
Szanujmy się.
Takim sposobem właśnie trampolina wysoka i wysoko wybija. Yy, więc dziękujemy za odcinek i się wysoko skakało.
Bardzo nam się to podobało.
Tak.
Miało być.
Miało być tak. Bardzo nam się podobało.